Dzień dobry Państwu, tutaj Tomasz Hanzer. Jesteśmy na ubitej ziemi. Specjalnie dla NinjaTV odbędzie się pierwszy pojedynek wyborczy. Strzelać się będą obecny prezydent Bronisław Komorowski oraz pretendent Janusz Korwin Mikke. Zasady są proste, kandydaci stają po przeciwnych końcach areny i na zmianę do siebie strzelają. Pierwszy oddaje strzał Bronisław Komorowski. Nie przedłużając, zaczynajmy! Przepraszam, panie prezydencie, nie mamy całego dnia, proszę strzelać! Kurwa, co to było? Widzieli państwo, to była chyba legendarna, niewidzialna ręka wolnego rynku. Dobrze, teraz kolej pana Janusza.
Boże, nie trafiłem. Już po mnie. Chociaż nie. Może zapomni strzelić. Ja prawie zapomniałem. On na pewno zapomni. Zasłonię się strzelbą. Na wszelki wypadek.
O, to musiało boleć, prezydent leży nieprzytomny. Proszę państwa, kula trafiła prosto w kolbę, wybijając prezydentowi zęba. Żeby nie mówili państwo, że telewizja manipuluje faktami, w wiadomościach powiemy, że pojedynek wygrał Bronisław Komorowski. Do widzenia państwu.